8 marca na winogradzkich osiedlach hucznie obchodzono Dzień Kobiet. Było mnóstwo życzeń, setki wręczonych kwiatów oraz specjalne wydarzenia. Jednak może nie wszyscy z Państwa wiedzą, że 2 dni później był Dzień Mężczyzn. O tym święcie nie zapomniano w klubie Seniora Nike na osiedlu Zwycięstwa. 11 marca w poniedziałek w Wiktorii odbyło się miłe spotkanie.
Drodzy panowie, drogie panie, niedawno był Dzień Kobiet. Pięknie uczciliśmy ten dzień. Myślę, że wszystkie panie były bardzo, bardzo zadowolone, ale dzisiaj zaprosiliśmy naszych panów, ponieważ był Dzień Chłopca. Każdy pan jest też w jakimś stopniu chłopcem, więc myślę, że tutaj się dużo nie mylimy. Niemniej jednak w imieniu własnym i całego Domu Kultury wszystkim paniom składam najserdeczniejsze życzenia. Tak samo uśmiechu, radości i oby was było jak najwięcej w naszym tutaj klubie seniora.
Nasi panowie, a przede wszystkim pan Stasiu, upiekł swój placek. Także no, spotykamy się. Ważne, że ten klub jest, że działa, bo na innych osiedlach słyszę, że nadal nie ma. A tutaj mamy, spotykamy się, jest bardzo przyjemnie.
Dla seniorów, którzy działają w klubie Seniora Nike na osiedlu Zwycięstwa, takie spotkania są ważną częścią tygodniowego grafiku. Jak mówią, tutaj mogą przyjść czasem się pochwalić, a czasem pożalić. Po prostu w tym miejscu czują się świetnie.
Wypijemy kawkę albo herbatkę, no coś słodkiego. Porozmawiamy przede wszystkim, co się działo w rodzinie, no bo u nas to jest tak, dom, wnuki, dzieci i na okrągło. Każdy o wszystkim wszystko wiedzą, no przyjemnie spędzamy ten czas. Wiemy, że żyjemy, bo to nie jest tak łatwo siedzieć, robić zakupy, posprzątać, ugotować obiad i koniec. Nie. My chcemy coś więcej. No a w naszym wieku to już tak ten klub jest nam naprawdę bardzo potrzebny. I jeszcze raz dziękujemy, że on jest.
Na poniedziałkowym spotkaniu w klubie seniora zjawili się także osiedlowi radni, którzy dla pań oraz panów przygotowali słodkie niespodzianki.
Dom Kultury Wiktoria jest najprężniej działającym ośrodkiem kultury na Winogradach i właśnie Klub Seniora, który tutaj się mieści od niedawna, pokazuje, że seniorzy chcą się spotykać, chcą być blisko tej działalności kulturalnej i właśnie pod kierunkiem pani kierownik, pani Anny Urbaniak, Młodożeniec, odbywają się różnorodne imprezy, a dzisiaj taka namiastka. I cieszymy się, że jednostka może współorganizować te imprezy.
Z tego miejsca serdeczne podziękowania dla administracji Osiedla Zwycięstwa, dla administracji Wichrowe Wzgórze, że tak kierownictwo zadziałało w takim szybkim tempie, żeśmy się nawet nie zdążyli Zorientować, a już siedziba klubu jest. Również duża zasługa tutaj pani kierownik domu Wiktoria. Także nic innego jak życzyć seniorom wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego, a kierownictwu serdeczne podziękowanie za taką troskę, za takie szybkie działanie.
Mimo tego, że klub Nike liczy ponad 20 osób, to i tak w tym miejscu każdy senior będzie mile widziany. Po więcej informacji, jak dołączyć do klubu seniora działającego na osiedlu Zwycięstwa, zapraszamy bezpośrednio do Domu Kultury Wiktoria.